Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście z nami przez te kilka minut.
No dobra, ruszamy. Mamy 5 minut, Kasia.
<laughs> Dam radę. <laughs> Witajcie moi drodzy. Zima wróciła do Gdańska i jak widać ma się dobrze. A ja nazywam się Katarzyna Sobańska-Jóźwiak, jestem architektem i właścicielką pracowni aranżacji wnętrz Dobre Projekty. Już na pewno widzieliście tytuł filmu, więc niestety nie uda mi się zrobić niespodzianki. Tak, dzisiaj będziemy oglądać kuchnię marzeń z wyspą, a wszystko naszego projektu. Serdecznie Was zapraszam. Bardzo lubię tą kuchnię, ponieważ łączy w sobie styl kamienicy i styl domu na wsi. Niewątpliwie ma klimat. Ten apartament w luksusowym budynku Rajska 8 w Gdańsku od początku miał być przeznaczony do dalszej sprzedaży. Projektowałam go, nie znając docelowego klienta. Musiałam coś założyć. Wyobraziłam sobie, że jest to osoba lub kilka osób, które cenią tradycję, ponadczasowość, jakość użytych materiałów i charakterystyczny detal.
Kasiu, mam wrażenie, że jak odbieraliśmy to mieszkanie od dewelopera, to to był nieco inny układ.
<laughs> Tak, rzut różnił się nieznacznie, ponieważ w miejscu, gdzie dzisiaj stoi wyspa, istniała ściana działowa, która dzieliła aneks kuchenny od salonu. Wiecie, co zrobiliśmy od razu? Zadaliśmy pytanie: Rompiamo il muro? Padła odpowiedź si, więc zadziałaliśmy, wyburzyliśmy ścianę i otrzymaliśmy dużo wolnej przestrzeni.
Projektując tę kuchnię, użyliśmy już biele, jasne szarości, ale ciągle czegoś nam jeszcze brakowało. Monochromatyczna, jasna gama kolorystyczna wymagała jakiegoś mocnego akcentu. W końcu sięgnęliśmy z Tomkiem po kolor niebieski. On idealnie współgra z bielą, z ciepłym kolorem drewna. Teraz wyspa jest głównym bohaterem wnętrza. To ona skupia całą uwagę. Niebieski kolor odświeżył i ożywił cały aneks kuchenny. Olbrzymim atutem tego wnętrza są wysokie sufity i duże okna. Aneks jest pięknie doświetlony światłem dziennym dzięki olbrzymiej przeszklonej ścianie. Kuchnia jest otwarta na jadalnię. Opowiadałam o niej w jednym z naszych poprzednich odcinków. Dla osób, które go nie widziały, podlinkuję go w opisie. Fronty szafek wiszących to biały ramiak wypełniony płyciną sfazowanego na brzegach lustra. Umieszczanie luster nie jest panaceum na wszystko. Trzeba działać umiejętnie. Do tego projektu wprowadziliśmy lustra dlatego, aby poprawiły proporcje wnętrza, zbliżając jego kształt do ideału, czyli kwadratu. Tam, gdzie to możliwe, zaprojektowaliśmy szuflady. Jeśli stoisz przed wyborem szuflady albo szafki, nie wahaj się, tylko wybierz to pierwsze. Szuflady są o niebo lepsze w użytkowaniu. W drewnianych panelach podłogowych zastosowaliśmy wstawkę z marokańskich kafli cementowych. To oryginalna i bardzo efektownie wyglądająca dekoracja. Według mnie najważniejszym elementem wnętrza jest oświetlenie. Bardzo zależało mi, żeby nad tą wyspą znalazły się dokładnie te lampy z polerowanego metalu. Kabel jest schowany w metalowej tulei, a od spodu lampa jest zamknięta szklanym, matowym kloszem z widocznym żebrowaniem. Są absolutnie piękne, urocze, cudowne.
Każde wnętrze urządzamy z niezwykłą dbałością o detal. W tym wnętrzu nie brak nutki nostalgii. Stylizowane meble połączyliśmy z dodatkami w stylu farmhouse. Wszystko w tym wnętrzu dobrałam osobiście. Wszystkie elementy dekoracyjne, miski, talerze, a nawet kształt ciasteczek. Tutaj nic nie pozostawiam przypadkowi. Pokażę Wam teraz moją ulubioną, ręcznie robioną miskę z charakterystycznym dzióbkiem. Nie wyobrażam sobie też domu bez moździerza. Podobny mamy u nas w naszym domu, jest w codziennym użytku, wykonany jest z marmuru i nadaje wnętrzu swojskiego, przytulnego charakteru. Blat wyspy jest wykonany z białego marmuru Carrara. Opowiadałam o nim dokładniej na filmie o blatach. Link do niego zostawię Wam w opisie. Ma piękną fazę na brzegach. Lubię naturalne materiały za ich urodę, za to, że pięknie się starzeją i niczego nie udają.
Kiedyś projektowaliśmy o wiele mniej wysp kuchennych.
Tak, to prawda, ale wyspa nie jest wcale żadną nowością. Protoplastą kuchennej wyspy był w rezydencjach angielskich XVIII i XIX wieku stół roboczy ustawiony na środku kuchni. Od strony kuchni połowę wyspy zajmują otwarte półki, na których eksponujemy na przykład ceramikę. Tu nawet zwykłe talerze ułożone jeden na drugim wyglądają efektownie. Na otwartych półkach najlepiej trzymać naczynia codziennego użytku, ponieważ nie zdążą się zakurzyć między jednym a drugim myciem. Otwarte półki kuchenne są wybornym miejscem do przechowywania książek kucharskich. W zasadzie książki można trzymać w domu wszędzie. W sypialni, jeśli czytasz przed snem, w łazience, jeśli notorycznie czytasz w wannie i w kuchni, jeśli lubisz inspirować się podczas gotowania. A gdzie Wy trzymacie swoje książki kucharskie? Dajcie mi znać w komentarzach, jestem bardzo ciekawa.
To jakby coś się nagrywa.
To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście z nami przez te kilka minut. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, zróbcie to właśnie teraz. Powiadomcie też swoją rodzinę i znajomych, że prowadzimy na YouTubie fajny kanał o wnętrzach. I co? Widzimy się w następnym odcinku.